Hejka kochani, słuchajcie, jestem z mamusią. Przywitaj się ładnie.
Cześć kochani.
<laughs> I będziemy testować te paski Latiao z Biedronki. Zobaczcie, tak one wyglądają. Ja ogólnie jadłem kiedyś takie, ale zagraniczna mama w ogóle, także przetestujemy.
Także boję się.
<laughs> Dobra, kochani, otworzyliśmy. Patrzcie, jak to wygląda. I co sądzisz?
Pachnie tak ostro trochę.
Dobra, spróbuj. Jest jeden paseczek. <laughs> Okej, mama testuje.
Twarde. To jest jakieś... Mm, tak jakbym skórę od świni jadła.
O fuj, naprawdę? Mama konese... koneserka? To wypluj to, jak ci nie smakuje, to potem wywalę. <laughs> Niedobre?
To jest ostre jak cholera.
Dobra, daj mi też takie, żeby nie zmarnować.
Nie?
Nie smakuje.
Jakbyś... Jakbyś od świni skórę jadł. O, fuck.
Weź, bo teraz mi to obrzydzi, ale ostre!
O, fuck.
Ej, mega ostre. Kochani, i na ile oceniasz?
To jest niedobre. Ostre bardzo. A ja nie lubię ostrego, to...
A od zera do dziesięciu ile?
Mm, zero.
A ja, słuchajcie, sześć, w sumie nawet, ale mega ostre.
To jest niejadalne.
Ja nie lubię takich ostrych rzeczy, już tak piecze tu. No, bajo! <laughs>